Twoje wspomnienia nie są prawdziwe. Brzmi brutalnie? Niestety. Twój mózg kłamie za każdym razem, gdy próbujesz sobie coś przypomnieć. Neurobiolodzy odkryli, że pamięć nie działa jak nagranie wideo. Za każdym razem, gdy przywołujesz wspomnienie, twój mózg odtwarza je i nadpisuje nową wersję. To proces zwany rekonsolidacją pamięci. Czyli za każdym razem, gdy wracasz do przeszłości, trochę ją zmieniasz. Hipokamp, centrum pamięci, aktywuje wspomnienie, ale gdy emocje są silne, ciało migdałowate dodaje nowe konteksty. Twój mózg koloryzuje wspomnienie zgodnie z twoim aktualnym nastrojem, przekonaniami czy emocjami. Dlatego po latach ta sama historia wydaje się zupełnie inna. W eksperymencie Elizabeth Loftus badani byli przekonani, że jako dzieci zgubili się w centrum handlowym, choć to nigdy się nie wydarzyło. Po kilku rozmowach 25% z nich pamiętało to zdarzenie z pełnymi szczegółami. To dowód, że mózg potrafi tworzyć fałszywe wspomnienia z taką precyzją, że sam w nie wierzy. Twoja pamięć nie jest archiwum. To opowieść, którą mózg wciąż pisze na nowo. Dlatego przeszłość nie zawsze mówi ci, kim byłeś, tylko kim jesteś dzisiaj. Bo każda myśl o przeszłości to tak naprawdę nowa wersja tej samej historii.